No widzicie, miałem się już nie odzywać. Ponownie trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Resztka trzeciej kawy. <laughs> Dobra, słuchajcie. Zrobimy sobie troszeczkę um, spiskowo teraz. Wszedłem na chwilę zobaczyć, czy tam piszecie coś w komentarzach na temat tego czegoś, co dotyczy połączenia ludzkiego mózgu i maszyn, tak, komputerów bezprzewodowo, bo tu tak naprawdę o to chodzi, już bez kabelków, bez siadania na fotelu i wpinania z tyłu jakiejś wtyczki, tylko bezpośrednio, ale <clears throat> okazało się, że tutaj NASA przed chwileczką nadawała na żywo kolejny, że tak powiem, lot z udziałem rakiet powracających, tak? Wiecie, o czym mówię. SpaceX i znowu nasz Elonik wyskakuje nam jak, jakby to powiedzieć, znany celebryta z każdej lodówki albo znany jakiś sportowiec i tak dalej. Ale <clears throat> do czego pnę? Tu wam pokażę, bo postanowiłem sobie kawałeczek nagrać tego. Um, tu mamy zapodane parametry, że tak powiem, lotu, wysokość, prędkość. Um, no i dane, że tak powiem, lądowanie, a to bodajże chyba jest dwudzieste cargo tam wysyłane na, na stację orbitalną, o ile tam się zdążyłem zorientować. Chyba tak, chyba dwudzieste, czyli jakaś, jakiś tam jubileusz tego. No i e, przyjrzyjmy się, e, ta część, która leci dalej. E, spróbuję, że tak powiem, odszukać to, bo jest kilka tego. O, jedno przemknęło. Teraz zrobimy stop klatkę. <clears throat> Później jak chyba wezmę, pomontuję trochę ten film, to na końcu wam spowolnię ten obraz i będziecie sami sobie mogli ocenić, cóż to za U A P albo U F O mogło być. Jedno jest takie najbardziej spektakularne.
No, to jeszcze kawałeczek dalej. O właśnie, przed chwileczką jeszcze przeleciały chyba z dwa. O, tu jest yy, chyba najciekawsze.
Seven tenths or seven, seven units, let's call it, on the point five scale.
Cofniemy kawałeczek.
Okay, why don't we do this? Why don't we make a sweep? I've got my gloves on now. Let's make a sweep out around the whole area about
Jedno przeleciało, drugie.
starting right
I teraz trzecie zatrzymało się, przeleciało i zniknęło za <clears throat> yy, kawałkiem czegoś, co nazywamy planetą Ziemia.
sweep around it.
I tu będzie jeszcze kilka takich różnych elementów. Być może za chwilę, yy, gdzie będą pojawiać się jakieś obiekty, które ewidentnie są oświetlane.
Here it looks like separation point into the center.
O, tu przelatuje jeden, tam przelatuje drugi, tu leci dość coś powolnego. Kamera szybko się zmienia. Szkoda, że nie ma ujęcia, czy... O, tu kolejne. No i teraz pytanie jest takie. Jeszcze przewinę do tego najbardziej spektakularnego. <laughs> Jeszcze moment, jeszcze moment, jeszcze moment. Spróbujemy złapać w siatkę to U F O. O. <laughs> No i pytanie jest, cóż to takiego może być? Zwróćcie uwagę, że te obiekty wszystkie poruszają się, można powiedzieć, ruchem jednostajnym. Tutaj to przycięcie tego czegoś właśnie być może jest spowodowane przycięciem tej transmisji. O, tu to zatrzymanie. Ale ten moment zniknięcia poza, poza obszar no, tej naszej planety tutaj. No i pytanie teraz, bo tutaj powinni wypowiadać się wszyscy teoretycy, że tak powiem, rzeczy niewyjaśnionych. Czy jest to symulacja, czy jest to zrobione właśnie w jakimś oprogramowaniu komputerowym, czy są to autentyczne materiały, które są przekazywane z orbity z wysokości dwustu pięćdziesięciu dwóch kilometrów. Um, Ja wiem, że będzie trudno nam dojść do prawdy, czym te obiekty tam są. Czy mogą to być właśnie jakieś kosmiczne śmieci. Ale zwróciliście uwagę, że one nie latają, że tak powiem, wzdłuż promienia, tylko latają sobie w różnych jakby kierunkach. A ten tutaj, ten, co przed chwileczką wam pokazałem, no to jest ewidentnie coś bardzo ciekawego. Choć może to być również jakaś właśnie satelita, która znalazła się w, w obrębie widoku tej kamery, która pokazywała właśnie tutaj ten dostarczenie tych potrzebnych, było nie było, zapewne elementów do życia na stacji orbitalnej. No i co? Czekam na, że tak powiem, wasze komentarze. Cóż to takiego może być, a ja później na końcu postaram się dorzucić no, jakieś spowolnienia. Natomiast powiększanie tego będzie to tylko strata czasu, bo będziemy mieli jedną wielką pikselozę, moi państwo.
Very strange. We're looking at the same tree we took the sample off with this, what do you call it, star scope?
Uh-huh, star.
You're getting a, getting a definite heat reflection off the tree, about, about three to four feet off the ground.
Yes, where the spot is.
same, Same place where the spot is, we're getting that heat.
Spot on the tree directly behind us. I picked up the same thing, and one off to your right.
Uh, look, three trees in the area, immediately adjacent to the site, within ten feet of the suspected landing site. We're picking up heat reflection off the trees.
Like five and up.
What's that again?
Well, shine the light on again, Bob.
Well, you have trouble Yeah,
Turn get right on the spot, and then when you want them, You'll notice the light.
okay, turn the light on. Hey.